Cześć wszystkim. Dzisiaj troszkę o akcjach. Spojrzymy sobie na rynek polski i amerykański. Wrócę do kilku spółek, które już omawiałem. Zobaczymy, dokąd dotarły i czego można spodziewać się dalej. Na pierwszy ogień pójdzie JSW polskie. No i tak, co tu się zadziało? Przede wszystkim, zobaczcie, na dole mamy fair value gapa z wykresu W1, który był tam wcześniej. Wyżej mamy wolumen imbalance z wykresu W1 i dotarliśmy do fair value gapa z D1. No i teraz tak, patrząc na ten range i na zakotwiczony VWAP, który jest w tym miejscu, oraz na VWAP roczny, testowali, tak by można powiedzieć, że testujemy strefę dla kupujących aktualnie, tak? I teraz zobaczcie, dołączmy tego sobie ICT. Mamy tak, jesteśmy w 50% tego range'u. I co bym chciał zobaczyć tutaj, tak? Dla mnie JSW jest ciągle wzrostowe, mimo tego, że jak sobie zobaczycie, ciągle spadamy, tak? Na ten moment może być to korekta, ewentualnie tu się nam może formować nowy impuls. I co bym chciał zobaczyć, tak? Na ten moment albo odbijamy stąd, idziemy do góry, ewentualnie zejście pod nasze OTE do wolumenu imbalance W1, no i ponowny atak na szczyt. Tak, no i pytanie, czy ponowny atak na szczyt w tę strefę tutaj, czy na przykład w 30 zł, tak? Coś takiego chciałbym zobaczyć osobiście. Dobra, chodźmy dalej. Zobaczmy sobie Allegro. Allegro tak, zareagowało na ten opór tutaj. Mamy zejście niżej naszej strefy, która była wyznaczona wcześniej. Tutaj zobaczcie, mamy spadkowy fair value gap z T1. Mamy dwa zakotwiczone VWAPy, które sugerują nam o spadku. No i mamy zakotwiczony VWAP z dołu, breaker blocka. No i tak, test, wyjście wyżej, znajdujemy się na VWAPie rocznym i osobiście z tej strony chciałbym zobaczyć dalszą kontynuację wzrostu, zebranie tego szczytu tutaj. Dobra. CD Projekt. No CD Projekt jest ciekawym case'em, tak? No bo tak naprawdę zobaczmy sobie to w szerszym ujęciu. Co sensownego tutaj, tak? Przede wszystkim fair value gap z W1. Zobaczcie, jak długo przewagę mieli sprzedający, którego momentu. No i tak naprawdę od tego momentu tutaj, gdzie mieliśmy zyski i przychody, zaczynamy gdzieś tam rosnąć, nie? Czyli tak naprawdę od początku 2024 roku.
No i tak. Wchodzimy sobie stąd, testujemy tą strefę, gdzie wcześniej byli sprzedający. Tak, mamy ciągle ten zakotwiczony VWAP i wychodzimy sobie wyżej. Co aktualnie? Aktualnie widać, że jesteśmy ciągle w impulsie. Zakładam, że to zejście jest tylko korektą. I teraz pytanie dokąd? Osobiście, jeśli ten VWAP roczny puści, to spodziewałbym się tutaj za 200 zł jakiejś reakcji wzrostowej w kierunku 250, ale to zobaczymy też, bo to będzie miało trochę znaczenie, co się zadzieje na rynkach światowych. Ale uważam, że jest szansa na to, że będziemy kontynuować ten wzrost wyżej. Bo jakby zobaczcie, mamy ewidentnie impuls, korekta, impuls, korekta, nie? Więc nie zakładam, że nagle CD Projekt się zawali. I tutaj mam niedługo 25 marca kolejne dane. 11 bit. I kolejny bardzo ciekawy przypadek, bo zobaczcie, że ok, piękny zrzut tutaj w tym miejscu. I co widzimy dalej? Przede wszystkim udało się wyjść w cenie powyżej rocznego VWAP-u. To jest dużo. Do tego mamy tutaj naszego breakera. No i teraz pytanie, bo jakbym chciał kupić, chciałbym kupić w okolicach rocznego VWAP-u, a cena była w tym miejscu tutaj. No jeśli sobie zejdziemy na niższy interwał, tak, to zobaczcie, że tutaj w tym miejscu mamy wolumen imbalance. No i teraz pytanie, czy na przykład zejdziemy jeszcze tutaj, musieliby spaść o 6%, czy po prostu ruszamy już w kierunku szczytu i w kierunku tego VWAP-u, nie? To byłoby... Wydaje mi się, że już tutaj tego, że to już tutaj nie zejdzie, tak? Jeśli zejdzie, będę tym zainteresowany. No a jeśli nie, to nie. Tu jest szansa na jakiś jeszcze wzrost. Będzie cena jest atrakcyjna, patrząc na długi termin, tak? Gdzie jesteśmy? Nie ma co ukrywać, tak? Że zobaczcie, ile czasu im zajęło w ogóle taki wzrost do tego momentu. To było no kurczę, 2679 dni. <laughs> Tak, dobrze patrzyłem? Nawet jeśli się pomyliłem, to patrzcie, jesteśmy tutaj.
No tak, coś takiego, tak? No tu 2000 dni, do tego momentu było 2400 prawie, nie? Więc ciekawe. Dobra. Pepco. Dobra, jeśli chodzi o Pepco. Tak, o Pepco już mówiłem, tutaj wspominałem. Zobaczcie, docieramy do naszej strefy. Czyścimy płynność w tym miejscu. Możemy to już sobie skasować. No i teraz tak. Patrząc na reakcję tutaj, ona jest zdrowa, tak? Wypełniliśmy imbalance, który jest w tym miejscu. Mamy odejście, ale z perspektywy... <coughs> Przepraszam. Ale z perspektywy rocznego VWAP-u jesteśmy na wsparciu. Patrząc na zakotwiczony VWAP, również jesteśmy na wsparciu. I teraz zobaczcie, tu jest zakotwiczony VWAP, tak, na spadki. I on bardzo ładnie prowadzi cenę. Co bym chciał teraz zobaczyć? Chciałbym zobaczyć, jak rynek tutaj jakąś zrobił konsolidację, może zebranie płynności. Obroniłby ten VWAP, który poszedł w tym miejscu i wyjście jeszcze raz wyżej. To bym takie coś chciał zobaczyć. Więc myślę, że trzeba zobaczyć, jak rynek zareaguje na zebranie tego dołka, tak? Czy będzie od razu momentum i wyjście wyżej, czy będą coś tutaj się kisić, nie? Dobra, zobaczmy nasze PGE. No i tak, PGE również doszło do celu, tak, czyli zebrało ten szczyt. Na ten moment ta reakcja jest jak najbardziej ok. Spadek, powrót do strefy, gdzie przewagę mają kupujący. Nie widać tutaj na razie możliwości spadku jako takiej. No. Zobaczmy sobie jeszcze, zakotwiczmy VWAP. Ok, broniony raz, drugi. Próba wyjścia, spadek. I mamy konsolidację, tak? Jeśli wyjdziemy sobie wyżej, to jest to opcja na zakup dalej. Tak, w kierunku kolejnej strefy płynności. Dobra, zobaczmy sobie Bayer.
Dobra. No, Bayer też doszedł do wyznaczonej strefy. Mieliśmy teraz po tych spadkach, co się odbyły na indeksach, Bayer również zszedł. Póki co nic wielkiego tu się zadziało. Na razie pilnujemy sobie tej strefy, tego zielonego VWAP-u. I co bym chciał zobaczyć, tak? Chciałem zobaczyć niższe zejście pod ten dołek, ewentualnie test tegorocznego VWAP-u i ponowne wyjście wyżej. No, tutaj mam akurat spółkę Metsena. No, myślę, że tutaj tak naprawdę tutaj był fair value gap, który, jak widzicie, bardzo ładnie przytrzymał rynek. Mieliśmy wyjście wyżej. No i wydaje mi się, że tak naprawdę ten rynek będzie taki, no będzie pompowany, tak, względu na wybory w Polsce i to już trochę widać po wykresie, tak, czyli mamy tak, mamy wyjście, utworzenie fair value gapa, spadek, wyjście, utworzenie kolejnego fair value gapa, trzymamy VWAP roczny, no i tak będziemy zbierać sobie kolejny szczyt, kolejny szczyt. Myślę, że no chciałem zobaczyć, jak tutaj idą do tego momentu, nie? No bo to jest, pójdzie jakiś fajny news, że ma jakąś przewagę gdzieś tam w mediach, nie? I wtedy będzie pompa dalej, nie? A ludzie, którzy jakby tak bardzo wierzyli w tą spółkę, zobaczcie, nie? Że zostali praktycznie spuszczeni pod wodę, nie? No i jeśli ktoś kupował tutaj, no to jeszcze nie jest w zysku, nie? Podejrzewam, że tutaj nie wyszedł. Spółka spadła, podejrzewam, że wszedł tutaj, to się zaczyna panika, że po co sprzedałem i tak dalej, nie? Więc myślę, że tutaj będzie taki znowu pump and dump. Dobra, chodźmy na Intel. Dobra, co z Intelem? Intel dotarł do tego celu. I co dalej? No, chciałbym zobaczyć, jak Intel jednak może zrobi jakąś korektę w tym miejscu, bo ona była naturalna względem na TOB. Tutaj była jedna próba, druga, trzecia. I może już nie być kolejnego podbicia, więc jakby go nie było, chciałem zobaczyć zebranie tych dołków. Tak? I gdzieś w okolicach 17 zł, 17 dolarów, czy 16,5, no myślałbym gdzieś tam o zakupie, nie? Dobra, chodźmy dalej. Tesla. Tesla, widzę, miała lecieć w kosmos, a leci w drugą stronę.
No i tak, dotarliśmy do pierwszej strefy. Teraz to jest ciekawe z perspektywy Tesli i ponownie zakotwiczonych VWAP-ów. Zobaczcie, cały czas VWAP roczny, zakotwiczone VWAP prowadzą cenę w dół. Nieważne, gdzie byśmy zakotwiczyli to. Może to będzie lepiej to widać. Ale teraz zobaczmy to w dłuższym terminie. Zobaczcie, mieliśmy zakotwiczenie na wynikach. Tutaj również. Dotarliśmy do strefy, gdzie potencjalnie ludzie, którzy kupowali tutaj, kupujący, tak, instytucje na przykład, myślę, że dla nich ta cena tutaj w tym miejscu jest ponownie atrakcyjna do tego, żeby wchodzić w tą pozycję. No i teraz pytanie, w jaki sposób, tak, no jeśli nie dojdziemy niżej, to osobiście najlepiej byłoby, żebyśmy wyszli powyżej tego VWAP czerwonego tutaj, który jest najbliżej, test i dopiero jakaś próba wyjścia, tak? Tylko trzeba patrzeć na to, że mamy kolejną strefę w tym miejscu, więc trzeba patrzeć, co się dzieje tutaj. Imbalance, który jest w tym miejscu, tak? OB, który jest w tym miejscu, to są strefy gdzieś tam istotne dla rynku. Więc takie coś chciałbym zobaczyć. Jeśli nie pojawi się to w najbliższych dniach, no to raczej zejście do kolejnej strefy i może coś stąd. Jakaś próba, nie? Ale ponownie musiała być to próba wyjścia nad VWAP zielony bądź czerwony. Dobra, zobaczmy sobie Nvidia. Z Nvidią jest ciekawy case, nie? Bo tak naprawdę zobaczcie, mamy tutaj fair value gapa z D1, który został zbalansowany. Została zebrana płynność. Tutaj pod nami ten VWAP w tym miejscu. Tak, weźmy go sobie na niebiesko. To jest zamknięcie VWAP-u z zeszłego roku. Więc teoretycznie może być to strefa, która będzie sprzyjała, który będzie po prostu taki VWAP balance tak naprawdę, tak? No i ewentualnie podejście wyżej, tak? Po 120 czy pod aktualny VWAP roczny, który jest w tym miejscu. No ja bym chciał zacząć coś takiego. Pytanie, jak rynek zareaguje aktualnie na miejsce, w którym się znajduje? Nie? Bo mimo wszystko, że ok, wyszliśmy do strefy z ICT, fair value gapa i tak dalej, to mimo wszystko przewagę ciągle mają sprzedający. Jak widzicie, reakcja jest wzrostowa, nie? I to jest normalna reakcja na daną strefę. Ale ponownie, jeśli weźmiemy sobie, zobaczmy może sobie w tym miejscu, Tak? Zobaczcie, że przewagę ciągle mają te sprzedający i ewentualnie jeśli przyszły tydzień nie zobaczylibyśmy tego zejścia, tylko jednak jesteśmy tutaj, tak, to zbieramy sobie ten szczyt, idziemy tutaj i zobaczcie, tutaj mamy ponownie fair value gapa, który może ten rynek zdrowo po prostu odwrócić dalej, nie? No, ale to zobaczymy. To czas pokaże, jak się zachowają tutaj, czy będzie jakieś momentum. Tak, najpierw, jeśli liczymy na jakiś wzrost, to najpierw było momentum do góry, test fair value gapa i kolejny momentum do góry. Tak, to wtedy ma to gdzieś tam sens. To będzie widać po ruchu ceny. Dobra. Zobaczmy sobie AMD. Dobra, zamieńmy sobie strefy. Dobra, no i teraz tak, w szerszym obrazku zobaczcie, AMD jest cały czas torpedowany przez sprzedających, nie? Gdzie znajdujemy się teraz w tej strefie? Przy tego, że mamy tutaj OB, mamy tutaj nasz roczny VWAP, zamknięcie, jesteśmy aktualnie pod tym, a do tego mamy zakotwiczony VWAP. No i tak, no ja ciągle, no nie ukrywam, no nie widzę na razie spadków dalszych, ponieważ jestem w pozycji długiej, <laughs> tak, więc jakby nie jestem obiektywny, ale uważam, że to jest dobre miejsce gdzieś tam na zakup. Zresztą, no, sami widzicie, patrzę sobie, jak działają VWAPy aktualnie, cena utrzymuje się powyżej, zobaczymy, co się zadzieje tutaj wyżej, nie? W tym miejscu. Chciałem osobiście zobaczyć gdzieś te strefy, no te VWAPy tutaj w tym miejscu. Zobaczymy. To czas pokaże. Zobaczmy sobie jeszcze Apple. No Apple to jest w ogóle w ciekawym miejscu też, no bo jednak mimo wszystko troszkę opiera się, jeśli chodzi o mocniejsze spadki. Również zobaczcie, pod nami jest tak naprawdę fair value gap z W1. Handlujemy się na wyższych poziomach. Nad nami jest fair value gap również z W1, gdzie była reakcja, mieliśmy spadek. Mamy roczny VWAP, fair value gap, wyjście wyżej. No i pytanie, co się zadzieje tutaj, nie?
Wydaje mi się, że Apple może jeszcze nas gdzieś tam zaskoczyć, nie? Patrząc na to, że nie ma jakiejś większej dynamiki tutaj spadków, nie? Oni tak naprawdę od tego momentu, zobaczmy sobie, nie, to jest 15 dolarów tylko i wyłącznie, to nie jest dużo. No, to bym tak obserwował, nie? Patrzył, czy to ma sens. Dobra, na ten moment to tyle. Możemy sobie jeszcze PKN Orlen zobaczyć, ale tu jest chyba dość mocny trend wzrostowy, nie? Więc tak naprawdę, jeśli tam rozmawialiśmy o tym wcześniej, ciągle prujemy do góry. Dobra, to tyle z akcji. Dzięki, do usłyszenia.